Siema ludzie, z tej strony Alan. Dawno nie było filmów, nadal nie będzie dawno <laughs> filmów, bo i szkoła się zaczęła, więc ja mam wiele rzeczy do robienia. No i dzisiaj zagramy sobie w Minecrafta na serwerze moich kochanych kolegów. O, na serwerze moich kochanych kolegów i oczywiście ze mną. To nie jest mój serwer, to jest serwer Igora, naszego kochanego, więc jeśli jest to z nim ok, będę nagrywał dalej, jeśli nie będzie to z nim ok, będę nagrywał dalej. <laughs> Dzisiaj będę, no już chwilę grałem na tym serwerze, no jak widzicie zrobiłem sobie tutaj ładną jaskinię, jak widzicie ładna jaskinia. Dzisiaj nie mam wielkich świetny początek. Dzisiaj nie mam dużych planów na to, co zrobię. Na razie nic się nie zrobiłem. O, zrobiłem się tutaj tego. Na razie będę dużo nie robił. I... Kurde, ja nie wiem, co będę robił w tym odcinku. Wiem, że chcę rozbudować mój... Wiem, że chcę rozbudować go, ale też chcę zrobić kilka innych rzeczy. Tutaj szczerze nie wiem, co zrobić. Musimy wziąć drewno. <laughs> Miałem diaksy, no i... Stało się to, <clears throat> że umarłem z tymi diaksami i nigdy nie udało mi się ich uratować, no. Więc... Jest kilka osób tego na serwerze. <clears throat> Mogłem zrobić tego sobie. Na sobie armora. <clears throat> Na tyle mnie stać, więc tak pójdę. No i... Widać, że oni są tam. Jeśli będę mógł, to będzie taka mała seryjka na serwerze. I tam pewnie będę, za każdym razem, kiedy wejdę na serwer, będę nagrywał. <clears throat> Ale no to jeszcze zobaczymy, czy spodoba się innym. Znaczy pytałem się Igora i on mówi, że on nie ma z tym problemu, więc chyba to będzie taka mała seryjka. Oni mają portal do Netheru. To jest... Ja jestem biedakiem. Jestem takim <clears throat> strasznym biedakiem. Jestem takim strasznym biedakiem, który ma żelazne rzeczy, bo umarł gdzieś 10 razy.
I może jeszcze umrę 500 razy na tym właśnie. W tym odcinku. Tak, w tym odcinku, w tym odcinku. <clears throat> I okej, jeśli film się spodoba i będziecie chcieli widzieć więcej filmów takiego typu, proszę zostawić lajka, czyli łapkę w górę pod filmem i zasubskrybować kanał, jeśli chcecie. Bardzo by mi to pomogło w mieciu chęć w robieniu filmów i będę mógł je robić w większej jakości. Bo te moje pierwsze filmy, no oczywiście od dawna nie nagrywałem YouTube'a i no wyszło co wyszło. Oni to mają kurna trzciny, farmy, mają bambus, kurna drzewa. Czy to są nagrobki? Czy to są nagrobki? No i mają kurna wieżę. Tam ja dużo nie tego, dużo, dużo nie zwiedziłem serwera, to jest szczerze, nie wiem, trzeci raz, kiedy gram na serwerze, ale i tak jest fajnie. To jest fajny serwer, lubię grać z moimi kolegami strasznie. Szczerze wolę grać z moimi kolegami niż grać sam, bo ja jestem oczywiście strasznie samotnym człowiekiem, którego pewnie nikt nie kocha. <laughs> No a więc w tą stronę jest cave, w którym umarłem z 500 razy. Szczerze, chyba jeszcze sobie ten iron, który mam w piecyku, usmażę? Nie, nie. Przetopię, tak, przetopię. Przetopię, przetopię. Ale mam wielkie plany na ten teren, bo on jest szczerze cały mój. Tutaj nikogo kurwa nie ma innego oprócz mnie. I z tego się strasznie cieszę, bo mam free will, o. I nie, znaczy to dawno dodali, ale zauważyłem, że oni dodali takie markery, które pokazują, że można graczy widzieć, bo jesteśmy na wersji 1.21.8 i to jest nawet spoko tego feature. Podoba mi się on. I pójdziemy na przygodę. Nie mam dużo do jedzenia i to jest straszny problem. Miejmy nadzieję, że to nic nie zmieni. Ale jak mówiłem ostatnio, kiedy tutaj byłem, umarłem gdzieś z 500 razy. Więc mam nadzieję, że to się nie stanie. Okej, i jeden szkielet poszedł. Enderman, na Endermana się nie patrzymy. Robiłem kurwa takie przeczesanie każdego kurwa kąta w tym, tutaj, w tej właśnie, w tym cave'ie. I nie mogłem nigdzie znaleźć moich itemów. To one wyparowały. I było mi smutno, ale wiem, że szybko znajdę od nowa diaksy i będę mógł się rozbudować z tego. O nie. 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 Nie.
<laughs> Prawie mieliśmy naszą pierwszą śmierć w odcinku, ale na szczęście nie umarliśmy. <clears throat> Nie wiem, czy nagrać to, ale mam też plan może nagrać Silent Hilla 2 remake'a lub tam Cyberpunka, gdybyście wy chcieli. Bo to <clears throat> nie wiem, czy to byłby dobra rzecz do nagrania na mój kanał. Co? Małe zombie złotym całym setem? No nie no, chyba Minecrafta chyba powaliło. No, kurna, dlaczego ja? Dlaczego ja? Dlaczego ja? Ile tych zombiaków? Oni są kurna dzisiaj jakoś dziwnie na mojej dupie. A to nie jest spoko, to jest bardzo niefajne z ich strony. Ciaksy! Okej, był chwilowy lag serwera, ale to mógł być po prostu mój internet. Ale <clears throat> jest spoko. Na razie mam entuzjazm do nagrywania filmów. I nasze pierwsze diaksy od myślałem, że kurna jeden diaks. <clears throat> Nasze pierwsze diaksy od momentu, kiedy umarłem z moimi 30 diaksami w tamtym momencie i byłem zdruzgotany, byłem kurna tak smutny, chciałem się po prostu ukatrupić. Ale <clears throat> jak widzicie, jestem nadal tutaj. <clears throat> Będziemy zbierali tory, bo dla mnie tory będą potrzebne, ponieważ będę chciał je... O, gdzieś tutaj umarłem. Dobra, to ja znam to miejsce. Tory będą mi potrzebne, bo będę chciał w przyszłości zrobić, nie wiem, <clears throat> takie miejsce, do których będzie można się transportować do innych osób. I to szczerze będzie fajne. Mam nadzieję. To jest fajny koncept, ale czy wykonanie będzie fajne? Kto wie. Znaleźliśmy już 3 diaksy, więc to jest i tak wielki progres i szczerze pokopię sobie tutaj redstone'a. <clears throat> Słyszę zombiaka, więc taki jest trochę taki strach. <clears throat> Do Minecrafta ja mam straszny pech. Bardzo straszny. Po prostu najgorszy pech, jaki gracz Minecrafta może mieć. O! Czemu tutaj nie ma żadnego węgla, no?
Uuu, name tag, name tag, name tag się bardzo przyda. Złote jabłko! Na razie to zostawimy. Bo oczywiście nie chcemy umrzeć. I prawie by był nasz pierwszy zgon. Znaczy nie pierwszy, to by był gdzieś, szczerze gdzieś mój trzeci zgon. <laughs> Ale mam złote jabłko, więc to może nas uratować w przyszłości. Więc szczerze trochę się nie martwię o to. Ale zawsze są zamartwienia, czy przeżyję, czy nie. O kurde! Ja pierdzielę, no. To jest ten sam trik, który każdy creeper w historii tego głupiego serwera zrobił mi. O kurwa. O Jezus. Jezu, czemu ta gra mnie tak bardzo lubi straszyć? Ja pierdzielę, no. Zawsze ja. Zawsze. <clears throat> Chodzę tutaj, nie wiem, gdzieś 10 minut już. Nie znalazłem ani jednego diaksu. <clears throat> Wiem, że przede mną było osoby tutaj, dużo osób. Więc może dlatego, że oni po prostu je wszystkie wykopali, ale nadal mam nadzieję. Nadal mam nadzieję do tego, że... Okej, jedzenie to jest straszny plus. <clears throat> I z chęcią wezmę. Nie byłem, nie, chyba nie byłem przy tej części tego mineshafta, więc dużo ominąłem. I może tutaj znajdę diaksy. Skubany mnie wyrzucił. No super, no jak ja kocham. <clears throat> Przez to, że Igor ma admina, to on lubi nas kurna straszyć, on lubi nas kurna trollować. Wszystko on lubi robić. Typ nas nienawidzi. A może to jednak byłem? No przypominam sobie, żebym tu chodził. Nie, nie byłem tutaj. Dziwne. Jestem taki biedny. Mam jedzenie, no ale jestem taki biedny, że muszę <clears throat> jeść mięso zombiaków. To nie jest takie złe źródło jedzenia. Jest! Kolejne diaksy! Nie zrób tak, żebym umarł. Co? Choć będę miał więcej mięsa od zombie. O nie, no. Nie żartuj sobie. Nie! Gdzieś mniej więcej wiem, gdzie się kierować. Więc to jest plus tego, ale minus jest tego, że szybko zapomnę.
No chyba sobie żartujecie. Nie, no nie gadaj. Serio, no. No nie. Super! Kolejna misja ratunkowa. Ale tym razem z wiadrem wody. Mam nadzieję, że... Albo na... Nie, nie, pierdzielę, nie robię klacza. No. To chyba ten czas, żeby zaakceptować to, że jestem okropny w Minecrafta. O nie, no! Nie, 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 nie. Nie, proszę, typie. Weź mi tego nie rób, no. Ja chcę tylko sobie zrobić itemki. No weź. Ty mały szczylu, ty no. Nie.
Czy on... Zajebiście. Nie no, znakomicie. Już chyba nie ma po co wracać. Dlaczego zawsze ja? Spróbujemy jeszcze raz. Ale tym razem mam jakieś tam narzędzia. Złe uczucie. Ja mam takiego strasznego pecha. Przecież żal o tym mówić. No. Nie wracamy do cave'ów dzisiaj. Nie wracamy do cave'ów. To jest bardzo pewne. Po co ja to... Jestem załamany. Jestem załamany sobą, nimi, temu świecie, no, temu świecie, świat... <sighs> Nawet nie mogę się wypowiedzieć normalnie, no. Tak bardzo jestem, kurna, zszokowany, jak zły jestem w tą grę. Czuję roztargę w moim sercu. Czuję ból. Większy od bólu, który doznał Mickiewicz w swoim życiu. Czy nawet jest wart wracać do tego cave'a, który przyniósł mi tyle bólu, tyle utraconej woli w życie? Czy to w ogóle ma sens? Czy to w ogóle jest moją destynacją, którą mam na swojej głowie? Czy to kiedykolwiek będzie miało sens? Ma sens. Ma wielki sens. Lecimy. Jeden diaks. To będzie rzecz prawie niemożliwa. Ale ja w nią wierzę. No kur...
Dobra, więc unikać szkieletów. Unikać strasznych szkieletów. Nie no, <laughs> dlaczego? Czy my gramy na hardzie? A, tej temu chociaż odzyskałem. Lecimy. Najpierw żelazo. Mam żelazo. Ktoś jest znowu na mojej bazie. Jak oni znowu <clears throat> mi zmienią. Proszę, żeby nie zmieniali znowu mojej kochanej nazwy. <clears throat> Mamy to. Teraz nasz drugi cel. Znalezienie diaksów. I ten cel jest naszym najważniejszym, jaki my mamy. Słyszę szkieleta. Utknąłem. Panie i panowie. Dwa diaksy. Wystarczy mi. Teraz muszę wyjść z tego piekła, które nazywam cave'em. Jest. Teraz coś do heala szybkiego. Mały heal, ale musimy wyjść. <clears throat> Nie mogę się dać. Nie mogę. Przegrana nie jest wyborem. I moja determinacja, moja wola nie dopuści do tego, żebym przegrał z dwoma diaksami. To jest rzecz, czemu on jest nachlany? Super, nie obchodzi mnie to. Nie mogę się dać. Nie mogę. Nie mogę się dać. O, tam jest dziura. <clears throat> Muszę dojść tam. Nie no, wszystko mnie teraz atakuje, co? Jesteśmy blisko. Jesteśmy blisko. Jesteśmy tak blisko. <clears throat> Nie ma czegoś takiego jak poddanie się. Trzeba walczyć. Trzeba walczyć! Już ostatnia prosta. Jesteśmy.
Jesteśmy. Jestem z siebie dumny. Jestem z siebie dumny. I mam nadzieję, że ta inspiracja dzisiejsza, ta moja walka wewnętrzna i zewnętrzna, ten mój ból, ta moja presja, to moje wszystko zachęci was tego, żeby zostawić łapkę pod filmem i zasubskrybować!